Trzech Króli to święto obchodzone w tradycji chrześcijańskiej 6 stycznia. Choć jego nazwa dotyczy mędrców ze wschodu, którzy zjawili się przy szopce, tak naprawdę istotą tego święta jest coś zupełnie innego.
Problem jest tutaj, że sama nazwa tego święta jest trochę myląca i trochę wprowadza nas w błąd, dlatego że no właśnie jakby akcent jest położony właśnie na trzech i na króli. Tymczasem jeżeli spojrzymy na samą genezę tego święta, to właściwie ono powinno się, czy właściwie właściwa jego nazwa to jest Objawienie Pańskie. I tak naprawdę treścią, którą ono niesie, to jest świadomość tego, że nowonarodzony Syn Boży objawił się światu. Dlatego w bardzo wielu kręgach chrześcijaństwa, zwłaszcza na wschodzie, w pierwszych wiekach, to święto było ważniejsze niż samo Boże Narodzenie. Dlatego, że to, że Jezus się narodził, mówiono to dobrze, natomiast tak naprawdę najważniejszy jest ten moment, kiedy świat go poznał, kiedy świat go zobaczył, kiedy on sam temu światu się, można powiedzieć, przedstawił jako Syn Boży.
To, że mędrców było trzech, jest umowne, mogło być ich od 3 do 12. Liczba ta nie jest określona w żadnej z Ewangelii. Wspominało się natomiast o trzech darach, stąd wyniknęło to uproszczenie. Mimo że niemal 32,5 miliona ludzi w Polsce jest ochrzczonych i uznawanych za katolików, to wiedza na temat świąt kościelnych może zaskoczyć. Jutro obchodzimy święto, wie pani jakie?
Trzech Króli.
A co dokładnie świętujemy w ten dzień?
Jeszcze coś.
Trzech Króli?
A co dokładnie wtedy świętujemy?
A nie mam zielonego pojęcia.
Trzech Króli albo ja sześciu króli. <laughs>
Tak, Trzech Króli.
A co dokładnie się świętuje w ten dzień?
A ja wiem.
Do nowonarodzonego Syna Bożego przychodzą ludzie, którzy do tego narodu wybranego nie należą. To tak jakby chciał pokazać, że Chrystus przychodzi dla wszystkich, że wszyscy uznają w Nim Boga, że On chce być dostępny dla wszystkich i chce być rozpoznany przez wszystkich ludzi, bez dzielenia ludzi na to, skąd pochodzą, na to, kim są.
Echo24, Agata Sibilak.